Dzisiaj ponownie jest ze mną Adam Krawczyk, deweloper z Gliwic. Cześć!
Cześć, Patryk.
Adam Krawczyk, handlowiec, menadżer i wreszcie przedsiębiorca. Od lat związany z branżą budowlaną i deweloperską. Prywatnie aktywny ojciec. Nadchodzą ciężkie czasy dla budownictwa. Inwestorzy wstrzymują rozpoczęcie nowych budów. Oznacza to zmniejszony popyt na inżynierów budownictwa. Co zrobić, aby wyprzedzić kolegów z branży i nie mieć problemów z brakiem kontraktów? Na końcu odcinka 3 rady dla inżyniera od Adama. Nazywam się Patryk Nocek, wraz z zespołem zarządzam projektami budowlanymi. Jest środa, godzina 18. Zaczynamy! Kilka osób napisało do mnie, czy będzie kolejny odcinek z Adamem. To też jesteśmy i nagrywamy. Adam, w tym odcinku w szczególności zależy mi na tym, żeby dostarczyć jak najwięcej wartości dla inżynierów budownictwa. Żeby dobrze złapać kontekst, powiedz mi, jak wygląda Twój zespół. Czy masz osoby na B2B, zatrudniasz się na umowę o pracę, ile to jest osób, jak to u Ciebie wygląda?
Wiesz co, ja do tej pory staram się mieć większość ludzi na B2B. Z tego względu, wiesz co, że po pierwsze staram się być blisko biznesu, więc powiedzmy, że większość tego procesu logistycznego ja nad nim czuwam. A dlaczego osoby na B2B? Bo chciałem mieć osoby bardzo samodzielne, tak? Czy to księgowy, czy prawnik, czy inżynier, czy kierownik budowy. Gdybym wziął sobie osobę na moim poziomie, taką powiedzmy, że na etacie, nie wiem, inżyniera po studiach, miałem trochę obawę, że ja bym go musiał albo mój kierownik budowy uczyć wszystkiego, bo nie miałby praktyki, więc na chwilę obecną wszystkie osoby u mnie to są osoby z dużym doświadczeniem, które są na kontraktach B2B zrobione, aczkolwiek na następną inwestycję, która już będzie na tyle duża, że wiem, że nie będę w stanie sam jej poprowadzić, na pewno będę zatrudniał inżyniera na pełen etat prawdopodobnie na umowie o pracę.
Okej. Powiedz mi w takim razie, jakie czynności zlecasz, a jakie czynności Ty sam lubisz wykonywać i nie chcesz ich delegować na zewnątrz, tylko faktycznie po prostu wykonujesz je we własnym zakresie.
Patryk, te osoby, które mnie znają, w ogóle nie będą zaskoczone. Ja podzieliłem sobie biznes na te roboty budowlane, czyli takie zaplecze budowlane, czyli właśnie kierowanie budową, nadzór nad materiałami i to robią u mnie albo wykonawcy, albo właśnie kierownik budowy bądź kierownik kontraktu, a wszystkie rzeczy związane z handlem, z kontaktem z ludźmi, z kontaktem z klientem, to już jest moja broszka i dopóki mogę, będę to robił samodzielnie, bo sprawia mi to przede wszystkim przyjemność. Tak? Ja nie byłbym w stanie siedzieć cały dzień przy biurku, sprawdzać projektów, przeglądać, czy na zamówieniu, na fakturze gdzieś tam 17 groszy nie brakuje. Od tego mam sztab ludzi, a te rzeczy dla mnie bardzo przyjemne, czy właśnie spotkanie się z klientem, rozmowa handlowa, czy rozmowa też, nie wiem, z projektantem, z hurtownikiem, taka bardziej nadzorująca to wszystko, no to jest to, ja się czuję jak ryba w wodzie i to są rzeczy, których jeszcze mam nadzieję bardzo długo nie będę oddawał i będę w tym bardzo czynnie uczestniczył.
Okej, powiedz mi w takim razie, gdzie poszukujesz ludzi do pracy, w szczególności inżynierów?
Tak muszę pomyśleć, bo to chyba gdzieś tam znajomy znajomego ma znajomego i on ma ciocię, wujka i staram się tymi drogami podążać. Aczkolwiek nie mam też obawy przed tym, żeby po prostu znaleźć kogoś przez OLX-a, przez jakiś inny portal z pracą. I wydaje mi się, że każda droga ma plusy i minusy. Nie można tak powiedzieć, że ja szukam tylko na portalu z ogłoszeniami albo w gazecie lokalnej. Czasami jest tak, że rozmawiasz z kimś i on przypadkiem się okaże, że jest osobą, którą ty potrzebujesz. Na przykład swojego prawnika. To mam człowieka, którego znam od iluś lat, wiesz, gdzieś się spotykaliśmy w małe miasto, każdy każdego zna. Ja nie wiedziałem, że on jest prawnikiem, on nie wiedział, co ja robię. Się potem okazało, że na piwku się spotkaliśmy przez jednych znajomych, drugich. Ja się potem w ogóle dowiedziałem, że on jest prawnikiem. Tak samo miałem z kierownikiem budowy, że się okazało, że jest to syn mojego sąsiada, który ma firmę budowlaną, jest kierownikiem budowy. Następnego kierownika to jest bardzo fajna osoba, która prowadziła budowę mojej koleżanki, którą też poznałem na jakimś wyjeździe szkoleniowym, więc to są raczej takie ścieżki trochę zygzakiem, jak Tetris. Nie można powiedzieć, że wpisałem w Google znajdź inżyniera budowlanego albo znajdź dobrego prawnika, tylko wszystkie te osoby są gdzieś, powiedzmy to po znajomości, ale nie takiej bezpośredniej. Czyli nie była to osoba, którą ja znałem i wiedziałem od zawsze, że to jest kierownik budowy albo księgowy, tylko się okazywało, że mój tata zna kogoś, kto jest zadowolony z księgowego, mój kolega zna prawnika, mój sąsiad zna kierownika budowy, a moja koleżanka, która też buduje, ma kierownika, z którego jest bardzo zadowolona i złapaliśmy fajny kontakt, więc nie da się tak łatwo tego określić, że to pyk i weszło. To trzeba się trochę naszukać i uważam, że każde spotkanie może przynieść taki efekt, że jeśli się spotkam dzisiaj z tobą, to może ty znasz kogoś, kto mi będzie w przyszłości potrzebny.
No właśnie, czyli ja teraz staram się wyciągnąć z tego jakąś esencję dla kogoś, kto zastanawia się, gdzie deweloperzy szukają tych inżynierów. I powiem Ci, że tutaj troszkę trudno, jednak wydaje mi się, że można wyciągnąć taką jedną radę, żeby jak najwięcej odbywać spotkań, żeby jak najwięcej poznawać nowych ludzi, żeby się pokazać, żeby po prostu była szansa jakby tej interakcji z drugim człowiekiem, żeby się poznać, żeby pokazać, co robisz i to jest chyba taka szansa dla kogoś, kto szuka.
Tak, musi być wszędzie. Patryk, siedząc w domu nie poznasz ani fajnej dziewczyny, ani fajnego kierownika budowy, ani księgowego. Niestety trzeba wyjść do ludzi i może też to jest taki plus dla mnie, bo ja mam łatwość nawiązywania kontaktów. Bardzo lubię rozmowy z ludźmi, rozmowy handlowe, biznesowe i myślę, że stąd jest ta łatwość nawiązywania i znajdowania takich kontaktów.
Okej, a powiedz mi, jakie cechy dla Ciebie powinien mieć inżynier idealny?
Wiesz co, przede wszystkim powinien być przewidujący. To jest według mnie najważniejsza cecha. Wiesz, bo jakby wiedzę, umiejętności przyjdą z czasem. Jeśli myślisz, co jest następnym krokiem, jeśli dzisiaj robisz fundamenty, to musisz je tak zrobić, żeby murarz i tynkarz mieli prostą robotę. Jeśli masz już fundamenty i murujesz, to musisz też myśleć tak, żeby zamontować okna, zrobić elewację i według mnie to jest główna cecha, która dla mnie jest pożądana, żeby znaleźć osobę, która będzie myśleć do przodu i odciążać mnie w tym myśleniu, tak? Czyli ja nie muszę się dzisiaj zastanawiać, czy za 2 tygodnie, skoro dzisiaj wymurowaliśmy mury, za 2 tygodnie trzeba zamówić styropian. To ten inżynier powinien do mnie przyjść, powiedzieć: szefie, wymurowaliśmy piętro, za 2 tygodnie trzeba zamówić styropian, ja idę go zamówić. I to jest według mnie najważniejsza cecha, szczególnie młodego inżyniera, który wdraża się w
Mam do Ciebie ogromną prośbę. Chciałbym również nagrywać takie odcinki z innymi deweloperami. Daj znać w komentarzu, jakie zadawać im pytania. A jeżeli Ty jesteś deweloperem i chciałbyś wystąpić u mnie na kanale, napisz w komentarzu kontakt do Ciebie, napiszę i skontaktujemy się ze sobą. Tutaj Adam przyjechał do mnie do Łodzi, natomiast ja również mogę przyjechać do Ciebie. Daj znać w komentarzu. Adam, mam do Ciebie ogromną prośbę. Chciałbym, abyś przekazał 3 rady dla inżyniera na różnym stadium swojego rozwoju. I pierwsze pytanie dotyczy inżyniera, w zasadzie nie inżyniera, bo to będzie student budownictwa. Jaką radę dałbyś właśnie dla takiej osoby?
Student budownictwa to przede wszystkim bym mu powiedział, że to, że skończył studia, to za dużo jeszcze nie znaczy, bo teoria a praktyka to są dwie różne rzeczy i przede wszystkim, żeby starał się podejść praktycznie do wszystkich tematów.
To przejdźmy teraz do drugiej osoby. Jest to inżynier, który jeszcze nie zdobył uprawnień, młody inżynier, który dopiero wchodzi na rynek pracy i chciałby po prostu jak najlepiej to ogarnąć.
Tu bym odpowiedział, że warto słuchać wykonawcy robót budowlanych, bo czasami można się od niego bardzo dużo nauczyć, bo teoria, czyli papier przyjmie wszystko, ma takie zderzenie potem z rzeczywistością i czasami wydaje mi się warto posłuchać tego wykonawcy. Ja sam jako wykonawca robót budowlanych milion razy słyszałem, że zróbcie tak, jak uważacie. I to akurat było fajne, bo my wiedzieliśmy, jak podejść do niektórych tematów, co da się zrobić fizycznie, żeby tynk nie zleciał ze ściany na przykład. I to jest ogólnie według mnie bardzo ważna cecha, żeby słuchać wykonawcy, jak zrobić coś na budowie, jak rozwiązać dany problem, bo czasami to można 3 razy szybciej zrobić, niż książka opisuje.
To prawda, to ja potwierdzam, że jeżeli chodzi o to doświadczenie, które zdobywa się na budowie, to ja sam, będąc jeszcze młodym inżynierem latającym po budowie, bardzo dużo rozmawiałem z wykonawcami. To mi bardzo dużo dało. Ja w ogóle też jestem takim człowiekiem jak ty, otwartym do ludzi, lubię rozmawiać i te rozmowy z wykonawcami, <laughs> właśnie dopytywanie o różne szczegóły.
Tak dało się zauważyć.
Ja w ogóle dużo pytań też zadaję i te właśnie szczegółowe pytania do wykonawców bardzo dużo mnie nauczyły, więc naprawdę świetna rada.
To jest też fajny sposób na weryfikację, bo jeśli zadajesz 10 pytań i wykonawca na 9 z nich wie, jak sensownie odpowiedzieć, no bo też wszystkiego nie może wiedzieć, nie oszukujmy się, to znaczy, że jest fajnym wykonawcą. Jak przy drugim pytaniu ci powie, że się czepiasz i on, nie wiem, schodzi z budowy, bo już na trzecim pytaniu polegnie, to to jest fajny sygnał też, że w którą stronę idziesz z tym wykonawcą.
Ok, przejdźmy teraz do trzeciego inżyniera z uprawnieniami budowlanymi, z dużym doświadczeniem. Jaką radę miałbyś dla takiej osoby?
Wiesz co, dla kierownika czy dla inżyniera z dużym doświadczeniem ja bym przede wszystkim podpowiedział tak, żeby on podejmował decyzje i się ich trzymał i był za nie odpowiedzialny w 100%, bo nie ma nic gorszego niż kierownik, który dzisiaj mówi A, że niebo jest niebieskie, a jutro na naradzie mówi, że on nic takiego nie powiedział i niebo jest zielone. Ileś razy już miałem takie sytuacje, że kierownik twierdził, że na jutro wszystko będzie zrobione, a na drugi dzień nie było zrobione i twierdził, że on nic takiego nie mówił, bo to rozwala twoją wiarygodność. Jeśli na budowie chcesz być kierownikiem już, bo rozmawiamy o takich osobach, to każda twoja decyzja jest święta, tak? Jeśli ty powiesz wykonawcy, że mu dopłacisz 3% do kontraktu, to musisz mu to dopłacić, bo to jest święte tak naprawdę. Nieraz słyszałem na budowie tekst, że słowo jest droższe od pieniędzy i naprawdę znam kierowników takich, że gdyby oni dzisiaj zadzwonili, obojętnie w jakiej firmie by pracowali, to ja bym był w stanie dla nich pracować. Ale znam też takich, że obojętnie jakie pieniądze by mi zaproponowali, to bym nie poszedł na tą budowę jako wykonawca, bo po prostu bym im nie uwierzył, a nawet bym im uwierzył, to wiedziałbym, ile problemów będę miał na tej budowie i że zamiast zarobić kwotę X, zarobię o połowę mniejszą. I według mnie to jest naprawdę dla kierownika już, który rządzi budową, najważniejsze, żeby to, co się dzisiaj powiedziało, utrzymywać jutro w mocy.
Dzięki serdeczne za to, że przyjechałeś do Łodzi. Bardzo dużo wartości dostarczyłeś. Jeszcze raz wielkie dzięki.
To ja dziękuję za zaproszenie i tym razem niespodzianka dla Ciebie. To ja bym Cię chciał zaprosić na moją budowę i mam nadzieję, że w tym pięknym, popandemicznym 2022 roku spotkamy się u mnie i nakręcimy dokładnie taki sam odcinek. Dzięki.
Z przyjemnością do Ciebie przyjadę. Dzięki bardzo. Poznaliście punkt widzenia dewelopera. Dostaliście konkretne rady do wdrożenia. Teraz wszystko jest w Waszych rękach. Do zobaczenia. Cześć!